To było dziwne i niepokojące lato dla angielskiej piłki nożnej. Zaledwie kilka miesięcy przed rozpoczęciem Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, w lutym katastrofa lotnicza w Monachium pochłonęła życie najjaśniejszych gwiazd pokolenia dzieci Busby'ego Manchesteru United. Mężczyzn, którzy mieli stanowić trzon trzech lwów na tym turnieju. Pośród przytłaczającego żalu poskładana reprezentacja Anglii, dźwigając ból straty i ciężki ciężar psychiczny, wyruszyła do Skandynawii. Grali nie tylko dla flagi, ale dla poległych towarzyszy broni. Chociaż ich podróż zakończyła się po barażu ze Związkiem Radzieckim, niezłomny duch tych mężczyzn stał się tragiczną, a zarazem heroiczną epopeją. Minęło ponad pół wieku. Gdzie są teraz ci młodzi mężczyźni? Cofnijmy się w czasie i poznajmy dwanaście najwybitniejszych twarzy reprezentacji Anglii z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Billy Wright. Pozycja. Środkowy obrońca ukośnik kapitan. W reprezentacji Anglii z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku Billy Wright był nie tylko kapitanem, był żywym pomnikiem, najsolidniejszą skałą, jaką kiedykolwiek stworzyła angielska piłka nożna. W wieku trzydziestu czterech lat Billy Wright nosił opaskę kapitana z godnością i majestatycznym usposobieniem. Jako pierwszy piłkarz na świecie, który osiągnął sto występów w reprezentacji, był jedyną duchową ostoją dla kolektywu oszołomionego katastrofą w Monachium. Nie posiadając idealnego wzrostu jak na środkowego obrońcę, jego wrodzona umiejętność czytania gry i perfekcyjne wślizgi co do milimetra czyniły go koszmarem dla każdego napastnika. W Szwecji grał bez przerwy, dźwigając obronę z całym doświadczeniem i poświęceniem starszego brata. Po tym turnieju Billy Wright kontynuował grę przez kolejny sezon w Wolverhampton Wanderers, jedynej miłości swojej klubowej kariery, zanim w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku zawiesił buty na kołku. Życie Wrighta poza boiskiem było równie wspaniałe i pełne blasku, co jego piłka nożna. Jego małżeństwo z Joy Beverley, jedną ze słynnych sióstr Beverley, porównywano do Beckhama i Victorii z lat pięćdziesiątych. Byli wówczas złotą parą brytyjskiej rozrywki i sportu. Billy Wright później próbował swoich sił jako menedżer Arsenalu i komentator telewizyjny, gdzie nadal cieszył się szacunkiem za uprzejmość i dogłębną wiedzę. Żył pełnią życia. Odznaczony Orderem Imperium Brytyjskiego, C B E, przez rodzinę królewską za swój niestrudzony wkład. Wizerunek Billy'ego Wrighta na boisku idealnie odzwierciedlał jego prawdziwe oblicze, lojalnego, zdyscyplinowanego i odpowiedzialnego. O ile na boisku był wojownikiem, który nigdy się nie poddawał, o tyle w życiu był typowym dżentelmenem, wzorowym mężem i ojcem. Wydawało się, że cała chwała angielskiej piłki nożnej lat pięćdziesiątych skupiła się w nim. Jednak podróż wielkiego kapitana musiała dobiec końca. trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Billy Wright zmarł w wieku siedemdziesięciu lat po wyczerpującej walce z rakiem żołądka. Jego odejście pozostawiło nieskończony smutek, a jego prochy rozsypano na stadionie Molineux, aby na zawsze mógł być częścią klubu, któremu służył przez całe życie.
Tom Finney. Pozycja. Napastnik ukośnik skrzydłowy. Tom Finney, Hydraulics Preston. Przybył na Mistrzostwa Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w wieku trzydziestu sześciu lat. Był jednym z najwspanialszych piłkarzy, jakich świat kiedykolwiek widział, chwalonym przez przeciwników za to, że potrafi grać w piłkę o kulach. Na tym turnieju Finney był duszą ataku, strzelając jedynego gola dla Anglii w remisie ze Związkiem Radzieckim w fazie grupowej. Pomimo podeszłego wieku i licznych kontuzji, za każdym razem, gdy piłka trafiała w stopy Finneya, widzowie widzieli w nim miękkość, zwinność i wyrafinowanie, które poruszały serce. Reprezentował pokolenie piłkarzy, którzy grali z czystej pasji, bez kalkulacji i pragnienia sławy. Po Mistrzostwach Świata Finney poświęcił ostatnie lata swojego życia klubowi Preston North End, zanim w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku przeszedł na emeryturę. Najdziwniejszą i najbardziej godną podziwu cechą Finneya była jego bezgraniczna lojalność. Pomimo ofert z niesamowitymi pensjami od włoskich klubów, pokręcił głową, by pozostać w drużynie z rodzinnego miasta, gdzie grał w piłkę nożną, a jednocześnie dorabiał jako hydraulik. Po zakończeniu kariery piłkarskiej nie wybrał kariery trenerskiej, lecz powrócił do prostego życia, kontynuując rodzinny biznes i angażując się w działalność charytatywną. Został prezesem Preston North End, co było symbolicznym uhonorowaniem jego wkładu. Finney wiódł niezwykle skromne życie w porównaniu z jego ogromnym talentem, zawsze unikając pochwał i poświęcając czas opiece nad żoną, która w podeszłym wieku cierpiała na chorobę Alzheimera. Kontrast między geniuszem artystą Tomem Finneyem na boisku, a pracowitym Tomem Finneyem w życiu prywatnym to najpiękniejszy przykład ludzkiego piękna w jego historii. Był uosobieniem lojalności i życzliwości, rzadkiej cechy we współczesnej piłce nożnej. Ale czas jest okrutny i nie szczędzi legend. czternastego lutego dwa tysiące czternastego roku Sir Tom Finney wydał ostatnie tchnienie w wieku dziewięćdziesiąt jeden lat. Jego śmierć wzruszyła całe Preston, a dziedzictwo, które po sobie pozostawił, to nie tylko bramki, ale przykład wiecznie szlachetnego charakteru. Johnny Haynes, pozycja rozgrywający. Johnny Haynes, dwadzieścia trzy latek z Fulham, był kreatywnym mózgiem reprezentacji Anglii w Szwecji w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Z bystrym wyczuciem taktycznym i umiejętnością podawania piłki pod nogi kolegi z drużyny, Haynes był porównywany do architekta boiska. Był pierwszym piłkarzem w Anglii, który otrzymywał pensję w wysokości stu funtów tygodniowo po zniesieniu limitu płac, co świadczyło o jego wartości i wpływie. Na tamtych mistrzostwach świata, mimo że Anglia miała problemy ze zdobywaniem bramek, podania Haynesa, rozcinające obronę, pozostały jednym z olśniewających hitów. Grał z charakterem gwiazdy filmowej, energiczny, pewny siebie i urzekający.
Kariera Hainesa na zawsze związała się z Fulham, gdzie stał się nieśmiertelną legendą. Jednak los zadał temu utalentowanemu pomocnikowi bolesny cios. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku poważny wypadek drogowy spowodował poważne obrażenia nóg i pleców, pozbawiając go wrodzonej szybkości i zwinności. Pomimo prób powrotu na boisko, Haynes nigdy nie odzyskał szczytowej formy. Po zakończeniu kariery przeniósł się do R P A, aby grać przez krótki czas, zanim osiadł w Szkocji. Po zakończeniu kariery piłkarskiej Haynes prowadził raczej prywatne życie. Cieszył się spokojnymi dniami z rodziną i utrzymywał bliskie relacje z Fulham, gdzie jego pomnik stoi tuż przed Craven Cottage. Johnny Haynes był aroganckim dowódcą na boisku, zawsze wymagającym perfekcji od kolegów z drużyny, ale poza nim był ciepłym i głębokim człowiekiem. Był symbolem przejścia od klasycznej do nowoczesnej piłki nożnej, twarzą pierwszego pokolenia angielskich supergwiazd. Jednak tragedie zdawały się go prześladować. siedemnastego października dwa tysiące piątego roku Johnny Haynes zmarł nagle w wieku siedemdziesiąt jeden lat w wypadku samochodowym, który doprowadził do krwotoku mózgowego w dniu swoich urodzin. To był bolesny koniec dla maestra angielskiej piłki nożnej, który spędził życie malując wspaniałe łuki na zielonej murawie. Derek Kevan. Pozycja: napastnik. Derek Kevan, nazywany czołgiem, był głównym napastnikiem reprezentacji Anglii na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. W wieku dwudziestu trzech lat Kevan dysponował kolosalną sylwetką i silnym, wręcz niszczycielskim stylem gry. W kontekście braku kluczowych napastników w drużynie z powodu katastrofy w Monachium, Kevan wziął na siebie ciężar zdobywania bramek i zabłysnął, strzelając dwa gole na turnieju. Nie był utalentowanym napastnikiem, ale jego obecność w polu karnym stanowiła nieustanne zagrożenie dla każdej obrony. Kevan grał z siłą mięśni i zdecydowaniem, gotowy przebić się przez każdą przeszkodę, by umieścić piłkę w siatce. Po sezonie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym Kevan nadal był nieustraszoną maszyną do zdobywania bramek na poziomie klubowym w barwach West Bromwich Albion, Manchester City i Crystal Palace. Strzelił setki goli w angielskich ligach, stając się jednym z najskuteczniejszych napastników lat sześćdziesiątych. Po zakończeniu kariery Kevan wybrał zupełnie zwyczajne życie z dala od blasku fleszy. Pracował w branży loteryjnej, a później prowadził pub w swoim rodzinnym mieście. Kevan był typem człowieka, który nigdy nie żył przeszłością, akceptował zasady życia i odnajdywał radość w codziennej pracy. Kontrast między ognistym tank na boisku a cichym, skromnym mężczyzną za barem to typowy obraz tego pokolenia piłkarzy. Dla Kevana piłka nożna była pracą, a kiedy aksamitna kurtyna opadła, powrócił do bycia oddanym mężem i ojcem. Jednak podróż tego łagodnego olbrzyma również dobiegła końca. czwartego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Derek Kevan zmarł w wieku siedemdziesiąt siedem lat. Odszedł, niosąc ze sobą wspomnienia potężnej gry w obronie, pozostawiając niezapomniane wspomnienie kibicom West Bromwich Albion.
Bobby Robson. Pozycja. Napastnik, wewnętrzny, ukośnik. Pomocnik. Bobby Robson. dwadzieścia pięć latek o promiennym uśmiechu był jedną z nadziei reprezentacji Anglii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Rozegrał trzy mecze w tym turnieju, wnosząc do swojej gry energię i inteligencję. Chociaż jego międzynarodowa kariera nie była tak imponująca, jak u takich kolegów z drużyny jak Finney czy Wright, jego taktyczne myślenie i wrodzone zdolności przywódcze ujawniły się już na wczesnym etapie. Robson grał głową, nieustannie obserwując i analizując, co zwiastowało narodziny jednego z najwybitniejszych menedżerów w historii. Rzeczywiście, największe dziedzictwo Bobby'ego Robsona nie tkwi w czasach, gdy przechadzał się po boisku, ale w czasach, gdy zakładał garnitur menedżera. Po zakończeniu kariery piłkarskiej poprowadził Ipswich Town z małego zespołu do europejskiej potęgi. Poprowadził Anglię do półfinału Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i poprowadził do chwały wielkie kluby, takie jak Barcelona, Porto i P S V. Bobby Robson był szanowany na całym świecie nie tylko za talent, ale i za szlachetny charakter. Przez wiele lat walczył z rakiem płuc, ale nigdy nie pozwolił, by choroba zgasiła jego uśmiech i pasję do piłki nożnej. Założył fundację Sir Bobby'ego Robsona, zbierając miliony funtów na pomoc innym pacjentom onkologicznym. Życie Bobby'ego Robsona było prawdziwą baśnią, w której dobroć i przyzwoitość zawsze zwyciężały. Nazywano go rycerzem futbolu, uwielbianym od Newcastle po Katalonię. Na każdej pozycji emanował pozytywną energią i niezwykłym entuzjazmem. Ostatecznie jednak zabrzmiał gwizdek kończący najtrudniejszy mecz w jego życiu. trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiątego roku. Sir Bobby Robson zmarł w wieku siedemdziesiąt sześć lat po długiej i dzielnej walce z rakiem. Cały świat futbolu pokłonił się, by go pożegnać, legendę, która na zawsze żyje w sercach kibiców. Colin McDonald. Pozycja: bramkarz. Colin McDonald był bramkarzem numer jeden reprezentacji Anglii na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. W wieku dwudziestu siedmiu lat bramkarz Burnley rozegrał fenomenalny turniej. Eksperci uznali go za najlepszego bramkarza na świecie tamtych czasów, przewyższając nawet legendarnego Lwa Jaszyna w niektórych bezpośrednich pojedynkach. Dzięki błyskawicznym refleksom i odwadze w starciach z rywalami, McDonald był niezawodnym bramkarzem, który pomógł Anglii zachować czyste konto w starciu z potężnymi Brazylijczykami Pele i Garrinchą. Jego przyszłość zdawała się usłana różami, ponieważ miał monopol na pozycję w bramce Trzech Lwów. Los okazał się jednak ironiczny i okrutny. Zaledwie rok po Mistrzostwach Świata, w dzień Świętego Patryka, W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w meczu gwiazd McDonald doznał poważnego złamania nogi w wyniku zderzenia. Ta kontuzja na zawsze zakończyła jego karierę w najwyższej klasie rozgrywkowej w wieku zaledwie dwudziestu ośmiu lat. Z najlepszego bramkarza świata. Z bólem i żalem zmuszony był zakończyć karierę. Nie załamując się, McDonald zajął się skautowaniem i trenowaniem młodzieży, poświęcając dekady cichej służby klubom takim jak Bolton i Burnley. Historia Colina McDonalda to typowa tragedia talentu zmiażdżonego kontuzją, ale także pieśń o jego niezłomności. Nie obwiniał losu, lecz postanowił kochać piłkę nożną w inny sposób. Przeżył starość z szacunkiem dla społeczności piłkarskiej Lancashire. Jednak legendarny bramkarz w końcu musiał odpocząć. ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Colin McDonald zmarł w wieku dziewięćdziesięciu lat. Jego odejście przypomina nam o wyjątkowym talencie, który niegdyś błyszczał na szwedzkim niebie. Don Howe. Pozycja. Prawy obrońca. Don Howe, dwudziestodwuletni obrońca z West Bromwich Albion, był ciekawym odkryciem na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Rozegrał wszystkie cztery mecze z niesamowitą dojrzałością. Howe nie był typem obrońcy, który potrafił tylko wybić piłkę. Grał z głową, oceniając sytuację i inteligentnie kryjąc. Jego występ na turnieju potwierdził jego status jednego z najlepszych bocznych obrońców w Anglii w tamtym czasie. Błyskotliwe myślenie taktyczne Howe'a od najmłodszych lat zwiastowało przyszłość związaną z taktyką. Po zakończeniu kariery z powodu złamanej nogi, Don Howe stał się jednym z najwybitniejszych trenerów i asystentów w angielskiej piłce nożnej. Był mózgiem stojącym za dubletem Arsenalu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i prawą ręką menedżerów reprezentacji Anglii, takich jak Ron Greenwood, Bobby Robson i Terry Venables. Don Howe był szanowany przez profesjonalistów za swoją dogłębną wiedzę i umiejętność mistrzowskiego czytania gry. Całe życie poświęcił studiowaniu i nauczaniu piłki nożnej, będąc mentorem dla niezliczonych pokoleń sławnych piłkarzy i trenerów. W prawdziwym życiu Don Howe był poważny, oddany i zawsze dążył do perfekcji. Żył spokojnie, unikając skandali, poświęcając całe swoje serce pracy trenerskiej. Był uosobieniem wzorowego profesjonalizmu. Podróż tego taktycznego mózgu zakończyła się dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, kiedy Don Howe zmarł w wieku osiemdziesięciu lat. Pozostawił po sobie nie tylko tytuły, ale i taktyczny fundament, który kształtował angielską piłkę nożną przez dekady. Bill Slater. Pozycja. Środkowy obrońca, ukośnik, defensywny pomocnik.
Bill Slater był wyjątkowym przypadkiem w reprezentacji Anglii z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. W wieku trzydziestu jeden lat przez większość kariery grał amatorsko, zanim później przeszedł na zawodowstwo. Slater grał w piłkę nożną, pracując jednocześnie jako wykładowca wychowania fizycznego na uniwersytecie w Birmingham. Na Mistrzostwach Świata wniósł do swojej gry spokój i mądrość wykształconego człowieka. Wystąpił w pierwszym składzie we wszystkich czterech meczach, będąc pewnym stoperem u boku Billy'ego Wrighta. Inteligencja i umiejętność odczytywania sytuacji pozwoliły Slaterowi zrekompensować braki fizyczne w porównaniu z młodszymi przeciwnikami. Po turnieju Bill Slater kontynuował znakomitą karierę w Wolverhampton Wanderers, zdobywając w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku nagrodę piłkarza roku F W A. Po zakończeniu kariery piłkarskiej wykorzystał swoje wykształcenie, aby zostać dyrektorem do spraw sportu na uniwersytetach, a następnie prezesem Brytyjskiego Stowarzyszenia Gimnastycznego. Został również odznaczony Orderem Imperium Brytyjskiego O B E za wkład w sport. Życie Slatera dowodzi, że piłka nożna i edukacja mogą iść w parze i doskonale się uzupełniać. Bill Slater był wzorem piłkarskiego dżentelmena, który zawsze zachowywał elegancję i intelekt zarówno na boisku, jak i poza nim. Wiódł spełnione życie, odnosząc sukcesy w każdej dziedzinie, w której brał udział. Jednak prawo narodzin, starzenia się, choroby i śmierci nie oszczędza nikogo. osiemnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku Bill Slater zmarł w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat po długim okresie choroby Alzheimera. Jego odejście oznaczało koniec rzadkiego pokolenia intelektualistów w historii futbolu. Bobby Charlton. Pozycja. Napastnik ukośnik. Ofensywny pomocnik. Chociaż w statystykach Bobby Charlton spędził na boisku zaledwie zero minut, obecność tego dwudziestolatka w reprezentacji Anglii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku jest najbardziej poruszającą historią. Bobby przeżył katastrofę lotniczą w Monachium, w której stracił najbliższych kolegów z drużyny. Trenerzy zdecydowali się nie wystawiać go na Mistrzostwach Świata z powodu obaw o ogromny uraz psychiczny, jakiego doświadczał młody mężczyzna. Siedział na ławce rezerwowych ze smutnymi oczami, obserwując grę swoich kolegów z drużyny, niosąc w sobie ból ocalałego i obietnicę życia dla tych, którzy odeszli. Pokonując ten ostateczny ból, Bobby Charlton stał się największą legendą angielskiego futbolu. Poprowadził Trzech Lwów do tytułu Mistrza Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i wyprowadził Manchester United z ruin Monachium na szczyt Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Jego celne strzały z dystansu i zaczesane na bok włosy stały się symbolami na całym świecie. Sir Bobby Charlton był nie tylko piłkarzem, był ambasadorem, dżentelmenem szanowanym przez cały świat. Jego późniejsze życie zawsze było związane z upamiętnieniem ofiar monachijskich i rozwojem młodzieżowej piłki nożnej.
Dziedzictwo Bobby'ego Charltona wykracza poza granice boiska. To historia zmartwychwstania z popiołów. Wiódł wzorowe, skromne i pełne współczucia życie. Jednak w ostatnich latach życia zmagał się z demencją, chorobą, która odebrała pamięć wielu kolegom z drużyny z jego pokolenia. I wtedy serce tej legendy przestało bić. dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sir Bobby Charlton zmarł w wieku osiemdziesięciu sześciu lat. Jego odejście było największą stratą dla angielskiej piłki nożnej, zamykając ostatni rozdział heroicznego i tragicznego pokolenia Monachium. Tommy Banks. Pozycja: lewy obrońca. Tommy Banks, dwadzieścia osiem lat, z Bolton Wanderers. Był stalowym lewym obrońcą reprezentacji Anglii na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Słynął z agresywnego stylu gry, nieustraszoności w starciach i ducha walki klasy robotniczej. Banks był typem zawodnika, który zbijał przeciwników z tropu, pracowitym oraczem broniącym lewego skrzydła. Choć jego technika nie była porywająca, jego determinacja była idealnym elementem defensywy Trzech Lwów w tym roku. Rozegrał wszystkie cztery mecze, stawiając czoła najlepszym skrzydłowym świata bez mrugnięcia okiem. Po zakończeniu kariery piłkarskiej Tommy Banks powrócił do życia prawdziwego robotnika. Pracował w budownictwie, wykonując bezpośrednio pracę fizyczną, nie zważając na trudy. Zachował szczerość, bezpośredniość i poczucie humoru mieszkańców Lancashire. Banks często opowiadał historie z czasów, gdy piłka nożna była jeszcze prymitywna, a zawodnicy grali dla przyjemności, a nie dla pieniędzy. Był żywym świadkiem rustykalnej i autentycznej ery futbolu. Podeszły wiek Tommy'ego Banksa wiązał się z wieloma trudnościami, ponieważ zmagał się z demencją, chorobą zawodową wielu piłkarzy starszego pokolenia, spowodowaną odbijaniem ciężkich, skórzanych piłek. Mimo to pozostał optymistą i był otoczony troskliwą opieką rodziny. Ostatecznie jednak historia tego krzepkiego obrońcy musiała się zakończyć. trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tommy Banks zmarł w wieku dziewięćdziesiąt cztery lat. Był jednym z ostatnich członków drużyny z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, którzy odeszli z tego świata, pozostawiając po sobie żal wśród kibiców Boltonu. Brian Douglas. Pozycja skrzydłowy. Brian Douglas, dwadzieścia cztery latek z Blackburn Rovers, był zabójczym zawodnikiem na prawym skrzydle reprezentacji Anglii. Dzięki szybkości, technice i precyzyjnemu dośrodkowaniu, Douglas wystąpił w trzech meczach na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Był klasycznym skrzydłowym, zawsze trzymając się linii bocznej i stwarzając sytuację napastnikom pod koszem. Lojalność to słowo klucz. Jeśli chodzi o Douglasa, który poświęcił całą swoją szczytową karierę Blackburn Rovers, rozgrywając ponad czterysta meczów i stając się żywą legendą klubu.
Po zakończeniu kariery Brian Douglas nie rozstał się z futbolem, lecz pozostał w swoim rodzinnym mieście Blackburn. Założył małą firmę i wiódł proste życie z rodziną. W przeciwieństwie do wielu zmarłych kolegów z drużyny, Douglas miał szczęście, że cieszył się stosunkowo dobrym zdrowiem na starość. Często pojawiał się na trybunach Ewood Park, by dopingować swoją ukochaną drużynę, szanowaną przez młodych kibiców jako świadek historii. Dziś, mając dziewięćdziesiąt lat, Brian Douglas wciąż wiedzie spokojne życie w swoim rodzinnym mieście. Jest jednym z nielicznych żyjących członków reprezentacji Anglii z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, którzy mogą opowiedzieć historię tamtego szwedzkiego lata. Choć jego kroki są powolne, a włosy siwe. Miłość do piłki nożnej nigdy w nim nie zgasła. Jest żywą księgą historii, ostatnim mostem między teraźniejszością a chwalebną przeszłością złotego pokolenia. Eddie Clamp. Pozycja. Defensywny pomocnik. Eddie Clamp, nazywany Chopper, był postrachem każdego pomocnika drużyny przeciwnej. W wieku dwudziestu trzech lat zawodnik Wolverhampton Wanderers wniósł agresję i siłę mięśni do angielskiej linii pomocy. Na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Clamp rozegrał trzy mecze, zaciekle walcząc o piłkę i utrzymując ją w grze. Jego styl gry był czasami krytykowany jako zbyt brutalny, ale nikt nie mógł zaprzeczyć jego skuteczności. Był ochroniarzem, chroniącym artystów takich jak Johnny Haynes czy Tom Finney, aby mogli swobodnie tworzyć. Po zakończeniu kariery piłkarskiej Eddie Clamp zajął się biznesem. Był właścicielem firmy zajmującej się aranżacją wnętrz i prowadził ją z tą samą stanowczością, którą okazywał na boisku. Życie Clampa było pełne życia i zawsze zachowywał silny, szczery charakter. Był człowiekiem rodzinnym, ciężko pracującym, aby zapewnić dostatnie życie żonie i dzieciom. Trudne chwile na boisku pomogły mu stać się odważnym przedsiębiorcą na rynku. Jednak los Eddiego Clampa był znacznie krótszy niż los wielu innych jego kolegów z drużyny. Nie miał on szansy cieszyć się spokojną starością. czternastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Eddie Clamp zmarł nagle w wieku zaledwie sześćdziesiąt jeden lat. Jego przedwczesne odejście było szokiem dla jego byłych kolegów z Wolves i reprezentacji Anglii, pozostawiając po sobie wspomnienia o stalowym pomocniku o ciepłym sercu.